Wszystkimi zmysłami i wykonujemy polecenia, bo chyba mamy być aktywni dzisiaj. Zapraszamy.
Rozprawa przeciwko Czesławowi M. o ustalenie tożsamości poetyckiej. Proces trwa nieprzerwanie od chwili śmierci pozwanego, czyli od roku 2004. Posiedzenie składu sędziowskiego odbędzie się po raz 25 przy drzwiach otwartych, bez udziału prokuratora i obrońcy. Cokolwiek się zdarzy, poeta i tak będzie z nami. Proszę wstać, sąd idzie!
Sprawa o rozpoznanie tożsamości poezji Czesława M. No tak.
Tożsamość, która powinna być związana z narodem i państwem.
Tożsamość artystyczna nie podlega dyskusji. Chodzi raczej o zbadanie poglądów i moralności pozwanego.
To właśnie mamy ustalić. Musimy odpowiedzieć na pytanie, czy można być wielkim poetą, prowadząc życie niezgodne z wartościami wzniosłymi?
Poeta przecież powinien być wzorem. Co do tego chyba nie mamy wątpliwości.
Cóż, sądź człowieka, podziwiaj artystę.
W tej właśnie sprawie mamy zebrać dowody. Czy Państwo znacie biografię Czesława M.?
Pamiętam ją doskonale. Urodził się w Szetejniach na Litwie po II wojnie światowej. Wyjechał z Polski i dopiero po wielu latach wrócił. Przypominam o tym, ponieważ powyższe fakty muszą budzić zrozumiałe podejrzenia. Rozmawiamy o tożsamości poetyckiej, która wyrasta przecież z jakiejś kultury, nieprawdaż?
Czesław M. urodził się na Litwie, ale należącej do Rzeczpospolitej, także kulturowo. A z Polski wyjechał, odmawiając posłuszeństwa komunistycznej władzy. On wybrał wolność.
Nie wiemy zatem, kim był naprawdę. Polakiem, Litwinem, komunistą, czy może jeszcze kimś innym.
Możemy jedynie opierać się na faktach.
Najlepszymi świadkami są wiersze napisane przez Czesława M. One powiedzą nam prawdę.
Przewidziałem taki przebieg naszego posiedzenia. Jestem przygotowany. Chcąc powołać takich świadków, trzeba będzie wskrzesić ducha poezji.
Wskrzesić ducha poezji? Pan oszalał? Interesuje nas znaczenie słów i rzeczowość poglądów, a nie jakaś metafizyka.
Interesujące. Wskrzeszenie ducha poezji. Jeśli ten eksperyment się powiedzie, oddzielimy ziarno od plew, także w literaturze. Pomysł znakomity, ale kto potrafi dokonać takich niezwykłych rzeczy?
Woźny Trybunału! Przepraszam, szef sekretariatu. Podobno sam też jest poetą. Panie Adamie, proszę, zgodnie z obietnicą, wezwać świadków.
Spodziewałem się wyłącznie marnej iluzji złudzenia optycznego.
Możemy doświadczyć emocji i być może odkryjemy prawdę. O to nam chodzi.
Dla dobra procesu proszę o zachowanie spokoju.
Poezja wypowiedziana lub napisana musi poruszyć umysł i duszę. Wśród tysięcy słów prostych i mądrych ocaleją tylko te, które wskrzeszają poetę. W samej istocie poezji jest coś nieprzystojnego. Powstaje z nas rzecz, o której nie wiedzieliśmy, że w nas jest. Więc mrugamy oczami, jakby wyskoczył z nas tygrys i stał w świetle ogonem, bijąc się po bokach.
Ten pożytek z poezji, że nam przypomina, jak trudno jest pozostać tą samą osobą, bo dom nasz jest otwarty, we drzwiach nie ma klucza, a niewidzialni goście wchodzą i wychodzą, bo dom nasz jest otwarty, we drzwiach nie ma klucza, a niewidzialni goście wchodzą i wychodzą.
Niebywałe.
Niech świadek się przedstawi.
Jestem duchem wiersza nauki. Urodziłem się w roku 1957 we Francji. Na co dzień mieszkam w poetyckiej komunie zwanej książką, ale chętnie podróżuję.
Czy świadek zdaje sobie sprawę, że będzie mówił głosem poety?
Nie zmylę ani jednego słowa, niech świadczy o sile myśli mistrza.
Świadek ma zrobić, co do niego należy, a nie pouczać sędziów.
Proszę mówić.
Od tamtej chwili, kiedy w domu o niskich okapach doktor z miasteczka przeciął pępowinę, a pieniły się w sadach szczawie i lebiody, gniazda dla kropkowanych białą pleśnią gruszek, byłem już w rękach ludzi. Mogli przecież zdławić mój krzyk pierwszy, nacisnąć swoją wielką dłonią gardło bezbronne, budzące ich czułość. Od nich przyjąłem nazwy ptaków i owoców. W ich kraju zamieszkałem. Ich nauki znalazły co prawda granicę we mnie samym, a wola moja była ciemna, mało posłuszna moim albo ich zamiarom. Inni, których nie znałem, czy tylko z imienia, stąpali we mnie i ja, przerażony, słyszałem w sobie skrzypiące pokoje. To mnie poniżało, że gotów byłbym krzyczeć: wy, odpowiedzialni, przez was nie mogę zostać kim chcę, tylko sobą.
Ten pożytek z poezji, że nam przypomina, jak trudno jest pozostać tą samą osobą.
Ten pożytek z poezji, że nam przypomina, jak trudno jest pozostać tą samą osobą.
Ten pożytek z poezji, że nam przypomina, jak trudno jest pozostać tą samą osobą.
Ten pożytek z poezji, że nam przypomina, jak trudno jest pozostać tą samą osobą.
Ten pożytek z poezji, że nam przypomina, jak trudno jest pozostać tą samą osobą.
Ten pożytek z poezji, że nam przypomina, jak trudno jest pozostać tą samą osobą.
Świadek nas zlekceważył. Stanowczo protestuje.
Duchy nie znają pojęcia lekceważyć. Pojawiają się, znikają, ot i wszystko.
Poeta jest sobą, ale jednocześnie nie może być sobą, bowiem staje się obrazem świata, z którego wyrósł.
Być sobą to znaczy zachować tożsamość. A w przypadku Czesława M. zachodzi podejrzenie, że ją stracił.
Nie może być zatem wielkim poetą.
Proszę nie ferować wyroków. Przesłuchanie jeszcze trwa.
Wzywam kolejnego świadka.
Kto żył krótko, lekkie są jego winy.
Kto żył długo, ciężkie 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 są jego winy. Kto żył długo, ciężkie są jego winy.
Kto żył długo, ciężkie są jego winy.
Jestem duchem wiersza, moja wierna mowo. Urodziłem się w Berkeley w roku 1968 z poczucia emigrackiej tęsknoty w czasie pobytu mistrza w Stanach Zjednoczonych.
Mów, co masz powiedzieć, ale pamiętaj, liczy się tylko prawda.
Moja wierna mowo, służyłem tobie. Co noc stawiałem przed tobą miseczki z kolorami, żebyś miała i brzozę, i konika polnego, i gila zachowanych w mojej pamięci. Trwało to dużo lat. Byłaś moją ojczyzną, bo zabrakło innej. Myślałem, że będziesz także pośredniczką pomiędzy mną a dobrymi ludźmi. Choćby ich było 20, 10, albo nie urodzili się jeszcze. Teraz przyznaję się do zwątpienia. Są chwile, gdy wydaje się, że zmarnowałem życie. Bo ty jesteś mową upodlonych, mową nienawidzących siebie bardziej może od innych narodów. Mową konfidentów pomieszanych, chorych na własną niewinność. Ale bez ciebie kim jestem? Tylko szkolarzem gdzieś w odległym kraju. A sukces bez lęku i poniżeń? No tak. Kim bez ciebie jestem? Filozofem. Takim jak każdy. Rozumiem, to ma być moje wychowanie. Gloria indywidualności odjęta grzesznikowi z moralitetu. Czerwony dywan pościeradła wielkich chwał. A w tym samym czasie latarnia magiczna rzuca obraz na płótno ludzkiej i boskiej udręki. Moja wierna mowo, może to jednak ja ciebie muszę ratować. Więc dalej będę stawiać przed tobą miseczki z kolorami, jasnymi i czystymi, o ile to możliwe. Bo w nieszczęściu potrzebny jest jakiś ład czy piękno.
Ale bez ciebie kim jestem, moja wierna mowo?
Ale bez ciebie kim jestem, moja wierna mowo?
Ale bez ciebie kim jestem, moja wierna mowo?
Ale bez ciebie kim jestem, moja wierna mowo? Ale bez ciebie kim jestem, moja wierna mowo?
Ale bez ciebie kim jestem, moja wierna mowo?
Nie mamy chyba wątpliwości. Tożsamość została potwierdzona.
Jeden wiersz nie może przesądzić o wszystkim. Nie jestem przekonany o autentyczności tych poglądów. Możemy być ofiarami manipulacji.
Sprawdźmy inne aspekty całej sprawy.
Proszę wezwać kolejnego świadka. Pamiętajmy, że Czesław M. większość swojego życia spędził na emigracji. To mogło mieć wpływ na kształtowanie się jego poetyckiej tożsamości. Poeta musi myśleć o świecie, patrząc na rzeczywistość przez filtr samego siebie.
Naród i wyrzeczenie się prywatności. Oto kryteria tożsamości. Subiektywizm w poezji trzeba zlikwidować. Takie jest moje zdanie.
Niczego nie wykluczam, ale najpierw przesłuchajmy kolejnego świadka.
Nie wie, że świeci, nie wie, że lata, nie wie, że jest tym, a nie innym.
Nie wie, że świeci, nie wie, że lata, nie wie, że jest tym, a nie innym.
Nie wie, że świeci, nie wie, że lata, nie wie, że jest tym, a nie innym.
Nie wie, że świeci, nie wie, że lata, nie wie, że jest tym, a nie innym. Nie wie, że świeci, nie wie, że lata, nie wie, że jest tym, a nie innym.
Nie wie, że świeci, nie wie, że lata, nie wie, że jest tym, a nie innym.
Jestem duchem wiersza Portret grecki. Urodziłem się w Waszyngtonie w roku 1948. Poeta był wtedy dyplomatą w polskiej ambasadzie.
Mów tylko prawdę.
Brodę mam gęstą, oczy przysłonięte powieką, jak u tych, co znają cenę rzeczy widzialnych. Milczę, jak przystoi mężowi, który wie, że ludzkie serce pomieści więcej niż mowa. Rodzinny kraj, dom i urząd publiczny rzuciłem. Nie żebym szukał zysku albo przygód. Nie jestem cudzoziemcem na okrętach. Twarz pospolita, pobiorcy podatków, kupca, żołnierza nie różni mnie w tłumie, ani się wzbraniam oddać część należną miejscowym bóstwom. Jem to, co inni. Tyle wystarczy powiedzieć o sobie.
Refleksja i jeszcze raz refleksja. Wiedziałem, że z poetą nie pójdzie tak łatwo.
Portret grecki. Polski poeta stylizuje się na starożytnego filozofa, więc jednak stracił tożsamość. Od razu wiedziałem, że tak będzie. Od samego początku.
Ależ niczego pan nie rozumie. Poezja jest komentarzem do rzeczywistości, aczkolwiek nie zawsze trzeba identyfikować wiersz z osobistym poglądem poety, który musi zresztą bronić wartości uniwersalnych. Łatwo można by to było udowodnić, gdyby tylko na świadka wezwać ducha wiersza zaklęcie.
Czy można wezwać ducha wiersza zaklęcie?
Możecie wezwać każdego z duchów poezji, ale nie wszystkie będą wam posłuszne.
Zdemaskujmy wreszcie ten artystyczny subiektywizm. Czesław M. był wielkim poetą dla siebie i dla wąskiego grona wyznawców.
Proszę wezwać świadka.
Nie gaście świecy przeznaczenia. Poezja wróci. Jest wieczna.
Gdzież jest poeto ocalenie?
Gdzież jest poeto ocalenie?
Czy coś ocalić może ziemię?
Czy coś ocalić może ziemię?
Gdzież jest poeto ocalenie?
Gdzież jest poeto ocalenie?
Czy coś ocalić może ziemię?
Czy coś ocalić może ziemię?
Gdzież jest poeto ocalenie?
Gdzież jest poeto ocalenie? Czy coś ocalić może ziemię?
Czy coś ocalić może ziemię?
Proszę się przedstawić.
Nie żartuj z sędziów!
Gdzież jest poeto ocalenie?
Piękny jest ludzki rozum i niezwyciężony. Ani krata, ni drut, ni oddanie książek na przemiał, ani wyrok banicji nie mogą nic przeciw niemu. On ustanawia w języku powszechne idee i prowadzi nam rękę. Więc piszemy z wielkiej litery prawda i sprawiedliwość, a z małej kłamstwo i krzywda. On ponad to, co jest, wynosi, co być powinno. Nieprzyjaciel rozpaczy, przyjaciel nadziei. On z plugawego zgiełku dręczonych wyrazów ocala zdania surowe i jasne. On mówi nam, że wszystko jest ciągle nowe pod słońcem. Otwiera dłoń zakrzepłą tego, co już było. Piękna i bardzo młoda jest filozofia i sprzymierzona z nią poezja w służbie dobrego. Natura ledwo wczoraj święciła ich narodziny. Wieść o tym górom przyniosły jednorożec i echo. Sławna będzie ich przyjaźń, ich czas nie ma granic. Ich wrogowie wydali siebie na zniszczenie.
Zgadzam się. Rozum odróżnia nas od zwierząt, a kto umie się nim właściwie posługiwać, zasługuje na miano filozofa lub poety.
Poeta powinien ratować ducha narodu. Z ducha przecież wszystko się rodzi. Sprawa Czesława M. wymaga namysłu i właściwej interpretacji.
Przesłuchaliśmy już wszystkich świadków. Pora podjąć decyzję.
Proszę nas nie przymuszać do dokonywania natychmiastowych ocen.
Już powiedziałem, że sprawa wymaga właściwej interpretacji. Potrzebne będą opinie ekspertów i konsultacje ze społeczeństwem. Musimy zachować polityczną rozwagę. Swoimi wyrokami moglibyśmy skrzywdzić wielu wartościowych polskich poetów.
A zatem każdy napisze swoje sprawozdanie, a po ich przeczytaniu wybierzemy najwłaściwsze. Oczywiście na drodze głosowania. Zamykam 25. posiedzenie Komisji w sprawie ustalenia tożsamości poetyckiej Czesława M. Spotykamy się jak zwykle za miesiąc.
Proszę wstać. Sąd wychodzi. Proszę usiąść. Wyroki w sprawie oskarżonego Czesława M. zapadają codziennie. Ogłaszają je czytelnicy jego wierszy. On zaś sam o tym wie i uśmiecha się. Prowokuje do oskarżeń. Niedługo skończy się cała parada. Co za różnica. Wypada, nie wypada. Jak będą mnie u i rozbierali. Jak ich dowiedzą się bio detali. Nieżywemu niedźwiedziowi co do tego, jak fotografować będą wypchanego.
Ale książki będą na półkach dobrze urodzone.
Ale książki będą na półkach dobrze urodzone.
Z ludzi, choć też z jasności.
Z ludzi, choć też z jasności.
Ale książki będą na półkach dobrze urodzone.
Ale książki będą na półkach dobrze urodzone.
Z ludzi, choć też z jasności.
Z ludzi, choć też z jasności.
Ale książki będą na półkach dobrze urodzone.
Będą na półkach dobrze urodzone. Z ludzi, choć też z jasności.
Z ludzi, choć też z jasności.
Ziemia to ziarnko, naprawdę nie więcej, a inne ziarnka planety i gwiazdy. A choć ich będzie chyba 100 000, domek z ogrodem może stać na każdej. Na ziarnku maku stoi mały dom. Pieski szczekają na księżyc makowy i nigdy jeszcze tym makowym psom, że jest świat większy, nie przyszło do głowy. Wszystko w makówce, mak rośnie w ogrodzie. Dzieci biegają i mak się kołysze, a wieczorami o księżyca wschodzie psy gdzieś szczekają, to głośniej, to ciszej. Na ziarnku maku stoi mały dom. Pieski szczekają na księżyc makowy i nigdy jeszcze tym makowym psom, że jest świat większy, nie przyszło do głowy.
No i jak podobał wam się ten sąd? Wielkie brawa, coś wspaniałego. Zapraszamy do grona artystów jeszcze panie, które to przygotowały z młodzieżą. Pani Teresa Wakulik, pani Aleksandra Pawlak-Karczewska. Kochani, jesteście cudowni. Gratuluję wam przede wszystkim wspaniałego pomysłu na przedstawienie poety XX wieku Czesława Miłosza, naszego polskiego noblisty, który rzeczywiście wzbudzał wiele kontrowersji, wiele pytań wokół osoby, chociażby o tożsamość narodową, obywatelską, o światopogląd. Nawet po śmierci poety kłótnie w narodzie powstawały, ale ostatecznie został pochowany jako wielki Polak w Krakowie, w kościele na Skałce. Wy dzisiaj przepięknie rozebraliście na czynniki pierwsze biografię, twórczość Czesława Miłosza. Myślę, że jest to najlepsza lekcja polskiego i najlepsza powtórka przed maturą dla klas maturalnych. Kochani, teraz to ja myślę, że możemy trzymać kciuki, żeby na maturze był temat z Czesława Miłosza, bo będziecie już specjalistami. Panu profesorowi Wojtkowi Gilowi gratuluję i też opanowania poezji i przepięknie wyśpiewanego tekstu. Wielki szacunek dla was wszystkich. Wspaniały pomysł. Mieliśmy okazję być uczestnikami rozprawy sądowej, poczuć się jak w prawdziwym sądzie, włączeni w sztukę. Przypomnieliśmy sobie antyczny teatr i chóry. Wspaniale. Kochani, wyglądacie przepięknie, pięknie wystąpiliście, przenieśliście nas naprawdę w inny świat. Gratulacje wielkie. Jeszcze sobie pozwolimy na wspólne zdjęcia z artystami. I jeszcze raz wielkie, wielkie brawa, a podziękowania raz w kierunku nauczycieli, którzy wpadli na pomysł i przygotowali, dwa dla naszej wspaniałej, utalentowanej młodzieży, trzy dla nauczycieli, którzy wspomogli przepięknie tutaj i oprawą techniczną i w końcu dla naszych kamerzystów, fotografików. A więc to jeszcze raz dla pana profesora Marka Spozowskiego, pana profesora Jacka Karczmarza, pana profesora Pawła Iwańczuka i nieodzownie z nami zawsze obecnego Jakuba Palinowskiego. A za przygotowanie przepięknego programu podziękowania dla pani profesor Teresy Wakulik, pani profesor Aleksandry Pawlak-Karczewskiej, pana profesora Wojciecha Gila i naszej wspaniałej młodzieży z klas trzecich i drugich. Drugie i trzecie. Wielkie, wielkie brawa. Gratulujemy.
Gratuluję. Przepięknie. Cudownie. Jaka charakteryzacja od sędziów poprzez duchy, wspaniałe. Tak. I chór artystyczny. Posągi przepiękne. To ja zastanawiałam się, czy jesteście żywi, jak weszłam tutaj na salę. Gratuluję. No zobaczmy, jak mamy w tej chwili chyba za 5 minut jest.